Rozpoczynamy nowy rok akademicki i życzę wszystkiego dobrego, dużo sukcesów, dużo zabawy dla wszystkich studentów, pracowników, nie tylko tutaj na Uniwersytet WSB Merito w Opolu, ale na każdą uczelnię tutaj w Opolu. Nam zależy jako uniwersytet, żeby student był dobrze przygotowany na życie w przyszłości i żeby się kształcił tutaj, żeby w przyszłości odpowiadać nam, jak my możemy się kształcić jako starsze osoby.
W tym roku akademickim na Uniwersytecie WSB Merito Opole studia rozpocznie ponad 1500 nowych studentów studiów pierwszego stopnia, licencjackich, inżynierskich, studiów drugiego stopnia oraz studiów jednolitych magisterskich, a także szerokiej oferty studiów podyplomowych. Łącznie na uniwersytecie będzie studiowało ponad 4000 osób. Flagowcami, kierunkami, które cieszyły się największym zainteresowaniem w tym roku, była administracja i bezpieczeństwo wewnętrzne, zarządzanie, finanse i rachunkowość oraz oczywiście psychologia. Chciałabym złożyć serdeczne życzenia wszystkim studentom, nauczycielom akademickim i pracownikom uczelni. Pomyślnego roku akademickiego, nowych, cennych wyzwań, wielu dobrych relacji i realizacji wszystkich planów.